Dzień dobry Państwu, zapraszam na piątkowe wydanie programu Prosto z Parkietu. Ja nazywam się Piotr Zając, a dziś ze mną w wirtualnym studiu Piotr Misiurek, twórca portalu zrozumieć bitcoina kropka p l. Witaj, Piotrze.
Witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Ja od razu na wstępie zaznaczę, że, że nagrywamy ten program w środę przed południem, a jest emitowany dzisiaj, czyli w piątek, więc mogło się trochę zadziać przez te dni, zwłaszcza że ostatnio bardzo dużo się dzieje na rynku Bitcoina, więc to taka mała gwiazdka na początek. Natomiast tak, jesteśmy środa przed południem, Bitcoin dzisiaj rano po trzydzieści dziewięć tysięcy dolarów był notowany, co oznacza, że od szczytu z kwietnia, tego historycznego szczytu, spadł o trzydzieści osiem procent. I chciałem na początek zapytać krótko, zadać Ci to pytanie, które sobie zadaje większość teraz osób, które w ogóle śledzi albo inwestuje na tym rynku. Czy Twoim zdaniem to jest tylko korekta, czy początek cyklicznej bessy?
Mhm. Tak, to jest pytanie, które chyba teraz sobie wszyscy zadają w głowie i taka najbardziej szczera odpowiedź zabrzmi, nie wiem, historia to osądzi, ale jak cofniemy się o cztery lata, to z tego typu spadkami mieliśmy również do czynienia w, w hossie dwa tysiące siedemnaście. Jeżeli pamięć mnie nie myli, to w tamtym okresie mieliśmy sześć spadków powyżej trzydziestu procent wobec A T H i dwa spadki powyżej czterdziestu procent. I cały czas byliśmy w hossie. Więc nie jest to przesłanka wystarczająca, żeby stwierdzić, że ta hossa się kończy. Teraz możemy zastanowić się wspólnie, Piotrze, co takiego się stało, co mogłoby tą hossę na dobrą sprawę zakończyć w tym momencie.
Bo i, i tutaj moglibyśmy rozpatrzyć kilka czynników, bo sporo ostatnio było takich cenotwórczych newsów, bardziej może tweetów, bardziej takich, właśnie, muszę poruszyć ten temat na początek, Elon Musk, tak?
Też.
Powiedz mi, czy gdybyś miał wybór, to chciałbyś, żeby on na tym rynku był, czy żeby go jednak w ogóle nie było? Bo z jednej strony, no nie da się ukryć, że on swoimi tweetami, swoim zaangażowaniem, yy, no spopularyzował kryptowaluty na zasadzie nieważne co mówią, ważne, że w ogóle mówią, prawda?
Dokładnie.
Ale z drugiej strony, no nie da się ukryć, że czy chcąc, czy nie chcąc, on robi spore manipulacje. No to, co widzieliśmy ostatnio, z jednej strony, kiedy to było, w lutym czy w marcu, tak, będziemy mogli kupować Tesla za bitcoiny, bitcoin w górę. Teraz przed chwilą dostajemy informację, że nie będzie można już kupować Tesli za bitcoiny. Mało tego, Elon Musk sobie uzmysłowił, że bitcoin, ponieważ oparty jest na protokole Proof of Work, to, to jest energochłonny. Potem zaczął też się czepiać tego, że dochodzi do centralizacji miningu. To, więc powiedz mi, jak ty się zapatrujesz teraz na Elona Muska?
Tu jest kilka kwestii. Zacznijmy od tego, jak ludzie postrzegają Elona Muska. Właśnie od tego Bitcoin bohatera z początku roku stał się wrogiem publicznym numer jeden.
Jeden.
Moim zdaniem um, nie należy oceniać jego działań pod kątem tego, czy my na tym zarobiliśmy, czy nie. W sensie, że jak on tweetował o Bitcoinie pozytywnie i nam nakręcał wzrosty, to super, kleszczemy, a jak nie podobają nam się jego tweety, no to nie powinien tego robić. Powinien to robić albo w obu sytuacjach, albo wcale. Odnośnie tego, co powiedziałeś, że nagle Elon Musk <laughs> dowiedział się, że Bitcoin jest oparty o proof of work i potrzeba spalać dużo energii do jego utrzymania, no to to jest oczywista naiwność myśleć, że on miesiąc temu czy pół roku temu nie wiedział, jak działa Bitcoin, co to jest proof of work i jak dużo energii Bitcoin konsumuje. Przypomnijmy, że background tego człowieka to jest fintech. Jakby pierwszy projekt, na którym Elon Musk dobrze zarobił, to był PayPal, a właściwie X kropka com, które potem zrobiło sobie fuzję z PayPalem i jest branża finansowa. I jak się poczyta wizję PayPala z tamtego czasu, to brzmiała mniej więcej ona jak wizja Bitcoina, czyli globalny pieniądz elektroniczny. I jak się cofniemy do dwa tysiące trzynastego roku, to mamy wywiady z Elonem Muskiem, który wtedy chyba jeszcze nie był tak wielkim celebrytą jak, jak, jak teraz w kontekście Bitcoina i on tam mówi o Bitcoinie mądre rzeczy, czyli był świadomy, jak ten Bitcoin działał od samego początku. Nie obudził się dwa tygodnie temu rano i stwierdził, no nie, to jednak jest nieekologiczne i musimy to wszystko e, wyłączyć i zaorać. Więc mi się wydaje, że w tego typu zagraniach zawsze jest jakaś prowadzona gra na pewnie dwóch poziomach wyżej niż nam się tutaj wszystkim wydaje. Mówi się o tym, że być może po prostu Elon Musk ma większą pozycję w Dogecoinie, potrzebuje pieniędzy, aby wysłać ludzi na, na Marsa, więc dla niego lepiej by było, gdyby to Dogecoin był tą topową kryptowalutą, bo więcej na tym zarobi. Z drugiej strony mówi się o tym, że być może on chce zrobić shift w miningu Bitcoina i zastąpić obecne koparki jakimiś koparkami, które może będą bardziej wydajne, albo będą połączone z panelami elektrycznymi i będą bardziej eko. Co dokładnie Elon Musk chce zrobić, tego nie, nie wiemy, ale ta narracja, którą on przedstawia na Twitterze, jest bezsensowna, bo Bitcoin nie działał inaczej miesiąc temu, jak działa teraz i nawet te jego argumenty poruszane w tweetach, że może zmieńmy Dogecoina, zróbmy większe bloki transakcyjne i róbmy je częściej, bo więcej transakcji, to będzie to bardziej wydajne i tym samym bardziej ekologiczne. I to jest tak bzdur, ponieważ to, ile Bitcoin zużywa energii, nie zależy od tego, ile transakcji on e, totalnie tworzy.
I to jest ta sama narracja, która w świecie krypto była w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy pojawiał się Bitcoin Cash, potem Bitcoin S V i to była dokładnie ta sama narracja, większe bloki, częstsze bloki i ona okazała się totalną mrzonką, że nie da się robić krypto, które jest odporne na cenzurę, zdecentralizowane, jeżeli będziemy powiększać bloki, ponieważ wtedy nikt nie jest w stanie zwalidować sieci i musimy ufać wielkim, że prawda jest taka, jak oni mówią, więc e, argumenty Elona Muska na chwilę obecną nie mają za bardzo sensu. E, teraz pytanie, jaką grę on prowadzi, to pewnie okaże się w najbliższych e, tygodniach, miesiącach. Też nie można wykluczyć, że może koledzy poprosili go, słuchaj, my jeszcze nie mamy swoich pozycji, chcielibyśmy wejść taniej.
A mogę cię jeszcze prosić, żebyś się zmierzył z tym jego argumentem o centralizacji miningu, bo on to poruszał i też jak sobie wejdziemy na eksplorery blockchaina Bitcoina, to widać tam jednak, że ten torcik podziału mocy obliczeniowej zaangażowanej w sieci jest jednak dosyć mocno już z... To oczywiście też nie od dziś, no ale tam widać taki troszeczkę rosnący oligopol, to znaczy te, te wielkie pule miningowe zaczynają dominować i czy ty widzisz w tym realne zagrożenie dla, no, dla decentralizacji Bitcoina?
Nie, z dwóch powodów, ponieważ to nie wygląda tak prosto jak na tych wykresach. Podobne zarzuty trafiają na przykład pod kątem protokołów DeFi, że ich tokeny też w dużej mierze znajdują się na paru adresach i te para adresów sprawuje kontrolę. Tylko że to para adresów w przypadku tokenów to zazwyczaj są jakieś giełdy czy inne protokoły DeFi, które są zbiorem tokenów, które właścicielami są dziesiątki tysięcy ludzi. I tak samo jest w mining poolach. Mining pool to jest po prostu spółdzielnia ludzi, którzy mogą być ulokowani pod różnymi szerokościami geograficznymi i po prostu razem kopią tego bitcoina i jak mi się nie spodoba jakieś działanie mojej spółdzielni, to zmieniam sobie spółdzielnię na drugą. I ten mechanizm super widzieliśmy w Ethereum w ostatnich tygodniach, kiedy to pierwszy pool zaimplementował tak zwany miners extracting value, że górnicy wkładali w bloki własne transakcje, aby zarabiać kosztem użytkowników i to dawało górnikom dobry strumień pieniędzy, więc ten pool, który pierwszy to wprowadził, natychmiastowo dostał mnóstwo nowych górników, którzy przepięli się, bo to jest jak kliknięcie w aplikacji, do jednego poola. Więc to są spółdzielnie, które nie są jakby jednym bytem, że mają wspólnego prezesa, który każe wszystkim robić to samo. To każdy, każdy, każdy z tej spółdzielni sam steruje swoimi koparkami, swoimi nodami i może je przepiąć w do innej sieci, do innej spółdzielni, więc na wykresie to mamy, nie wiem, cztery spółdzielnie, które kontrolują e, mining pool Bitcoina, ale w każdej z tych spółdzielni są setki, tysiące podmiotów e, i o tym musimy pamiętać. A druga rzecz jest taka, że gdyby, że właściwie im nie opłaca się dokonywać manipulacji, nawet gdyby byli w stanie się dogadać, ponieważ wtedy Bitcoin straci na wartości i ten cały sprzęt, który zainwestowali w też straci na, na wartości. I tutaj też Elon Musk wykazuje taką pewną ignorancję, ponieważ tu podaje ten argument o centralizacji górników w Chinach i tu podaje przykład, że spadł, spadło wydoby, spadła moc obliczeniowa wydobycia, gdy u Chińczyków coś się stało. I teraz to, co się stało u Chińczyków, to było to, że skończyła tam się pora deszczowa, w związku z tym kopalnie, które miały tani prąd z hydroelektrowni, musiały przewieźć te koparki w inne miejsce, gdzie był tani prąd. I tutaj Elon Musk nie zauważył, że jednak duża część mocy obliczeniowej z Bitcoina jest źródeł odnawialnych, to jednak nie jest wszędzie kopany węgiel.
I Elon Musk ewidentnie gra w jakąś swoją grę i pewnie, no ja, ja też tak zakładam, że tam jest drugie albo nawet trzecie dno, a zobaczymy je dopiero za jakiś czas, jak już Elon będzie miał zajęte pozycje i jego kumple być może też.
Tak.
Oczywiście to trochę żart, ale no jednak ma on ogromną, ogromny wpływ na ten rynek. Ja też zakładam, że nie ma jeszcze takiej mocy, żeby faktycznie yy, odwrócić ten główny trend, bo to nie tylko Elon Musk z tych dużych, mówię o takich graczach instytucjonalnych jest na tym rynku, bo przecież w tym roku i w ubiegłym weszło, ta hossa się różni od tych poprzednich tym, że jednak sporo instytucji bierze w niej, w tej hossie udział. Ale drugi taki mocny argument, który pojawił się dzisiaj w nocy, yy, też newsowy, chodzi o, o, o Chiny, to tak jakby Ludowy Bank Chin znowu wydał takie oświadczenie, gdzie ostrzega instytucje płatnicze, pośredników, by nie, e, trochę tak jak u nas był ten case, żeby nie prowadziły biznesów z, z przedstawicielami branży krypto i też ostrzega przed tym, że to jest rynek spekulacyjny. No, ten, generalnie mówi się często, że to ryzyko regulacyjne, no z uwagi na to, że Bitcoin jest globalny, a regulowany jest przez różne, prawda, kraje osobno, nie ma jednej wielkiej globalnej jurysdykcji, to jest problem, zwłaszcza kiedy robi to jakiś duży kraj, a Chiny są pod względem przynajmniej ludności i też gospodarki jednym z największych, jeśli nie największym w obu tych przypadkach krajem.
Mhm.
No poza tym jest tam też sporo górników i tak dalej, pochodzi stamtąd sporo świetnych biznesów kryptowalutowych. Powiedz mi, czy to może być czynnik, który odwróci ten trend?
Zacznijmy trochę od tego, że sporo biznesów chińskich kryptowalutowych tak naprawdę nie jest zarejestrowanych w Chinach, tylko w państwach ościennych, na przykład Binance.
A w kontekście Chiny banują bitcoina, to ja już nie wiem, czy ja mam śmiać się, czy płakać, bo jak wspomniałem o tych korektach z poprzedniej hossy, to większość z nich miała jeden powód. Chiny banują bitcoina.
Bo...
Już pojawiały się memy z South Parku, obrazki, że dzwoni Chińczyk do Chińczyka i mówi: uwaga, banujemy bitcoina, krypto spada, potem dzwonią znowu do siebie, o kurde, to znowu zadziałało.
<laughs>
Wygląda, że działa, działa nadal, więc yy, też tego nie uznaję za jakąś informację, która miałaby tu totalnie zmienić yy, oblicze rynku. Tym bardziej, że tak naprawdę to teraz jesteśmy w takim okresie, gdzie szukamy sobie wytłumaczeń. Mamy super duże spadki, no i nam Elon najpierw nam przypasował, tam jeszcze Vitalik zdumpował shitcoiny, Tether publikował raport, teraz szukamy sobie argumentu, czemu to wszystko się stało, ale jak cofniemy się tydzień czy dwa tygodnie wcześniej, to mieliśmy super przegrzany rynek, mieliśmy nowe A T H na Ethereum, no te tak zwane shitcoiny znikąd robiły dwudziestokrotne zyski w ciągu tygodnia, no i gdzieś to było przygrzane i teraz rynek czekał na informacje, dzięki którym będzie mógł dokonać zdrowej korekty, bo teraz zastanawiam się głośno, nie wiem, czy Piotrze byłeś na rynku w siedemnastym roku, ale nie przypominam sobie złej informacji, która zakończyła poprzednią hossę. Tam była czas euforia, nie było złego newsa, po prostu skończyła się moc zakupowa. I też podejmę argumenty, że bańka nie kończy się złymi wiadomościami. Z wiadomością tylko korekty, a bańka kończy się na mega entuzjazmie i nie wiadomo co, co dalej.
No ale właśnie ten mega entuzjazm, to sam powiedziałeś, rynek był jeszcze dwa tygodnie mocno przegrzany. Ethereum grzało powyżej czterech tysięcy dolarów. No Bitcoin się trochę uspokoił, ale cały czas był wysoko. pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt tysięcy dolarów to jest wysoko. Ale mamy też te wspomniane przez ciebie shitcoiny, co mnie osobiście zaczęło z jednej strony oczywiście bawić, no ale też niepokoić, bo e, na TikToku, w mediach społecznościowych, prawda, zaczęli się tym bawić trochę ludzie, pompować te ceny. Ten Shiba Coin zdaje się, już nie pamiętam jak on się nazywa, tam nawet nie wiadomo jak to dokładnie przeczytać, jak przeczytać tę cenę, bo to jest tyle zer po przecinku.
Chyba Inu, tak.
Doge, no to już tam wzrósł do pół dolara. Okej, ale chodzi o to, że, że był taki jednak y, taka typowa bańka spekulacyjna, takie pump and dump na tych, na tych shitcoinach robione. I czy na przykład to nie jest taki znak takiego już y, hiperentuzjazmu, takiego chorego, który trochę przypomina taką tulipomanię, czyli już ludzie po prostu nie wiedzą, co kupują, ale widzą, że rośnie, więc to kupują.
Mm.
Sam nie ukrywam, że miałem telefony od znajomych, którzy pytali się już, gdzie to można kupić, <laughs> bo, bo, bo to będzie rosło. Więc czy na przykład tutaj nie widzisz takiego, że to, to nie jest zły news, tylko po prostu zdrowy osąd takiego rynku, że on po prostu wszedł w fazę chorobową już.
Na pewno był przegrzany, na pewno, więc te, te przykład właśnie tych coinów, o których mówisz, jest bardzo dobry, tylko zastanawiam się nad skalą tego zjawiska. Ono było duże, ale jednak ono nie, nie było super wielkie. Dla mnie to przypomina um, czas, nie, nie wiem, czerwiec, lipiec rok temu, kiedy ja będąc na rynku krypto, zazdrościłem kolegom, którzy byli na rynku e, akcji tradycyjnym w Stanach, bo tam też były tak zwane shitcoiny, że jakaś spółka o małej kapitalizacji, technologiczna najlepiej e, i wszyscy kupują i idziemy e, do przodu. Wydaje mi się, że diametralnie zmienił się przekrój społeczny inwestorów na wszystkich rynkach i coraz więcej mam tego retailu z TikToka, o którym właśnie wspomniałeś, który podejmuje totalnie irracjonalne decyzje pod wpływem influencerów i ta magia działa, bo to jest samospełniająca się przepowiednia. Jeżeli ja mam duże zasięgi, w sumie to sam Elon Musk i coś powiem, no to to się stanie, bo mam duże zasięgi i ludzie za tym pójdą. Ale czy to miało aż tak dużą skalę, żeby obwiesić, że to już jest pęknięcie bańki i koniec? Tutaj zastanowimy się nad dwiema rzeczami. Po pierwsze, jak duża ta bańka była i jak spojrzymy na kapitalizację całego rynku krypto, to ona była tylko trzykrotnie większa niż w poprzedniej bańce, czyli nie, nie jakoś super, super dużo. Zastanowimy się też nad tym, co z tymi ludźmi, którzy do tej pory inwestowali, albo tymi, co mogą zainwestować za pół roku. Co się zmieniło? Czy nagle banki centralne przestały drukować pieniądze, nie ma różnych form wspomagaczy, czy nie ma groźby inflacji i strachu ludzi, żeby jednak nie trzymać kapitału oszczędności w fiatach, tylko rzucić je gdziekolwiek, byle nie trzymać ich w gotówce. I wydaje mi się, że to jest dalej aktualne i, i wszelkie maści bańki, nie tylko na, na krypto, mogą dalej rosnąć, co widzimy po ogłoszeniu Nowego Ładu w Polsce i w kontekście dopłat do nieruchomości, jak zareagowało na ten rynek.
Czyli zielone światło dla baniek cały czas mamy. Ale ja jeszcze będę kontynuował ten wątek przegrzania, żeby się zastanowić nad, nad rynkiem, bo już abstrahując od shitcoinów, jak się spotkaliśmy ostatni raz dwa miesiące temu, to pamiętam, że rozmawialiśmy trochę o, o projektach zdecentralizowanych finansów i mówiłeś wówczas, że sieć Ethereum, bo to na niej jednak jest większość tych, tych DeFi opartych, była tak zapchana, że tam koszty dla górników sięgały tam za transakcję dwadzieścia trzydzieści złotych.
Mhm.
W tym momencie, jeśli się nie mylę, jak chcesz z Binance'a przesłać sobie jakieś etery czy tokeny oparte na eterach, to to sięga nawet stówy. To jest absurdalne, ale pokazuje też jakby skalę zjawiska, jakie jest zapotrzebowanie, jakie jest, jaki jest pęd na to. Poza tym rekordowa e, wartość pul płynności, ona sięgała chyba w kwietniu ponad osiemnaście, osiemdziesiąt miliardów dolarów, no teraz trochę spadła do siedemdziesięciu. Niemal, to już jest spora, e, spora ilość. I też Moje pytanie jest, czy właśnie na Ethereum, no, które też, prawda, no, cena też wzrosła powyżej czterech tysięcy dolarów, czy tutaj nie widzisz już też takiego symptomu, że to największy altcoin wysyła nam alarmowy sygnał, że kończymy panowie i gasimy światło, bo już jest po prostu za dużo wszystkiego?
Um, może tak być, nie można tego wykluczyć, ale jak się przyjrzymy na ekosystem Ethereum, no to Ethereum zaliczyło sobie teraz fajny rajd w ostatnich tygodniach, ale te projekty DeFi, o których mówisz, de facto nie. De facto one zaczęły rosnąć teraz w okresie spadków, jak na przykład Aave czy Synthetix, i dopiero to zaczynają się ruszać, więc, więc w pewien sposób można widzieć też podobieństwo do tego, co było w siedemnastym, osiemnastym roku. Najpierw było A T H na, A T H na Bitcoinie, po miesiącu alty zrobiły swoje A T H z Etherem na czele i potem było pozbawie. Ale teraz widzimy, że spora rzesza coinów ma ceny sprzed dwóch, trzech, czterech miesięcy. Między innymi właśnie te flagowce DeFi z Ethereum, które robiły swoje A T H w styczniu, może jeszcze w lutym, a potem sobie przyczajone czekały, aż inne coiny się wyszaleją i być może teraz dopiero zaczną swój, swój rajd.
Czyli też tutaj byłbyś spokojny. Yy, Okej.
Znaczy, teraz powiem tak może ogólnie, jaka jest moja sytuacja podejście do rynku. Mega ciężko jest stwierdzić, co się wydarzy na krypto w ciągu najbliższego tygodnia czy miesiąca. Dlatego zawsze mówię, żeby inwestować długoterminowo, patrząc na te cykle czteroletnie. Jak na razie one występują i ja mówiłem w dziewiętnastym roku, dwudziestym, jak ktoś chce zarobić na kryptowalutach, niech kupuje sobie co miesiąc, nie patrzy na cenę tego bitcoina, ten ether, może jakieś altcoiny. No i od stycznia, od trzystu tysięcy mówię powoli, warto wychodzić z pozycji, część zysku spieniężyć, żeby nagle nie obudzić się z ręką w nocniku, więc to nie jest takie, że ja, że ja totalnie nie wyszedłem z rynku, albo totalnie wyszedłem. Mam jeszcze sporo pozycji otwartych i liczę na dalsze wzrost w najbliższych miesiącach, ale też sporo pozycji już zrealizowałem.
To dobrze, że wywołałeś ten temat cykliczności, bo to też się wpisuje w ten wątek zastanawiania się o tym, czy to już jest koniec. Bo jak popatrzymy na pierwszy halving, ten z dwa tysiące dwunastego roku, to tam hossa była dokładnie przed, dwanaście miesięcy przed halvingiem i dokładnie dwanaście miesięcy po. Po tym drugim halvingu z dwa tysiące szesnastego roku była dwanaście miesięcy przed halvingiem i potem ona się wydłużyła mniej więcej do osiemnastu miesięcy.
Więc teraz możemy być gdzieś między tymi dwoma wariantami, co wskazywałoby, teraz jest ten taki pierwszy, że jeżeli będzie kropka w kropkę z tym, co było po pierwszym halvingu, to powinniśmy już kończyć, bo dokładnie minął rok od halvingu, tego ostatniego.
Tak.
No a jeżeli będzie ten drugi case, to powinniśmy kończyć gdzieś w grudniu, no i też to się wpisuje w model stock to flow, który wszyscy śledzą. No i tylko ja się tak zastanawiam, jako, jako giełdziarz jednak, wiesz, jeżeli wszyscy wiemy, że są takie anomalie sezonowe czy cykliczne, to gramy trochę wcześniej, bo wiemy, kiedy spadnie, więc te efekty się lubią wygładzać.
Mhm.
Nie obawiasz się właśnie, że to, co się teraz dzieje, może być takim preludium do tego, że no wiemy, że to już zbliża się koniec, cykliczność halvingowa, więc wyprzedajemy się po prostu.
To jest prawda, że zazwyczaj nie dzieje się to, czego wszyscy się spodziewają. To jest absolutna prawda. Tutaj mi się zastanowi nad tym, co to znaczy wszyscy. W sensie, jak duża, duży procent uczestników rynku jest świadoma, bo my możemy żyć w swojej bańce osób, które są dłużej na rynku, które posługują się jakimiś modelami i tak dalej, ale mam też graczy, którzy po prostu mm, widzą fajna ikonka pieska, kupuje monetę. E, więc e, na tym też bym się e, zastanowił i też patrzę na te cykle. Ich było wprawdzie bardzo mało do tej pory i ciężko jakieś wnioski wysnuwać, ale e, tak jak wspomniałem, że, że na razie do jakby A T H e, sprzed paru tygodni kapitalizacja rynku wzrosła trzykrotnie od poprzedniej bańki, a wcześniej to było chyba dwudziestokrotny wzrost. E, I siłą rzeczy, ponieważ rynek jest coraz większy, potrzebuje większej siły, aby go rozpędzić, większego kapitału, to ja mam takie założenie, że ten rynek będzie coraz bardziej zwalniał, te cykle będą się jednak wydłużały, no i te kolejne bańki będą coraz niższe. W sensie będą cały czas robiły nowe rekordy, tylko że jak porównamy sobie szczyty poprzedniej bańki do następnej, to już nie będzie właśnie raz dwadzieścia, ale ja oczekuję właśnie tego modelu stock to flow, że on gdzieś tam się wpisze i gdzieś tą parokrotność poprzednich szczytów osiągniemy. I teraz, jak spojrzymy na wykres obecnie, to jeżeli chcemy, żeby on za, za parę lat wyglądał tak samo, jak wygląda teraz, patrząc w lewo, to ten szczyt bańki jednak musi być wysoki, żeby ten spadek obecny się po prostu zawęził na wykresie. Więc zobaczymy, zobaczymy jak to będzie.
To jest, to byłby fajny, optymistyczny akcent, żeby zakończyć, ale ja jeszcze mam ostatnie pytanie, bo nam się kończy czas, bo wydaje mi się, że, że, że temat tak, tych rozważań na temat, czy to, czy, czy to już koniec, czy nie koniec hossy, to możemy uznać za zamknięty, przynajmniej na, w takim czasie, jakim, jaki dyspo, jakim dysponowaliśmy. Ale mam ostatnie pytanie do ciebie, bo już zakładając, że jednak ten, ta bań, ta bańka, że hossa się skończy w końcu, prawda?
Mhm.
No, bo jest część rzeczy, która jest tam napompowana. Kurz po, Hossa się skończy, będą spadki, kurz opadnie, na pewno jakieś projekty zostaną. To przerabialiśmy po każdym pęknięciu, po każdych spadkach. Co twoim zdaniem zostanie? Bo mamy teraz sporo trendów, które się cały czas napędzają. Tokeny N F T, projekty DeFi, świetne zdecentralizowane giełdy jak Uniswap, też wspominałeś o tych projektach lendingowych jak Aave. No jest też na przykład stablecoin oparty na smart kontraktach jak D A I, który jest być może będzie konkurencji, konkurencją dla Tethera. Powiedz mi, jak, jak tak w długim terminie myślisz, że jak ten kurz opadnie w końcu, to co zostanie twoim zdaniem? Tak krótko, bo mamy jeszcze tak minutę, półtorej.
E, świetne pytanie. E, wspomniałeś o Ethereum i moim zdaniem e, Ethereum bardzo zyska na ewentualnej bessie. Dlaczego? Ponieważ jest to system już dojrzały, który ma etos mm, pewnych wartości, gdzie ludzie pracują tam od lat i teraz mamy rozkwit innych projektów, które oferują smart kontrakty i teraz nie wiadomo, czy tam się nie skończy zapał, kiedy skończą się super astronomiczne zyski. A Ethereum udowodniło już, że ten etos jest na tyle silny, że w trakcie mm, bessy projekty dalej się rozwijają. Tym bardziej, że właśnie Ethereum jest o kilka kroków od paru przełomowych zmian. Najbliższa będzie już tego lata, czyli wprowadzenie E I P tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewięć. To w skrócie oznacza, że będzie prostszy model naliczania opłat za gaz, o których wspominałeś, być może delikatnie niższych, ale co jest najważniejsze, to że część tych opłat będzie spalana, czyli de facto Ethereum ma szansę stać się yy, naprawdę deflacyjne, czyli będzie ilość Ethereum malała, tym bardziej, że pewnie jeszcze w ciągu najbliższego roku Ethereum przejdzie na Proof of Stake, co sprawi, że nowych coinów będzie powstawało jeszcze mniej, bo obecnie utrzymujemy Proof of Work i Ethereum dwa zero Proof of Stake. Kiedy to się wszystko zmerdżuje, to będziemy potrzebowali dużo mniej nowych coinów i będziemy palili część z istniejących. I wtedy Ethereum ma szansę stać się naprawdę deflacyjne, a po drugie dla inwestorów, dla instytucji może stać się takimi jakby obligacjami internetowymi. Kupuję Ethereum, najlepiej kupić to oczywiście kiedy? Na bessie, kiedy jest tanio. Stejkuję je i z tego mam kilka procent rocznie w Etherze. Czekam sobie tak dwa trzy lata, jest kolejna hossa, realizuję swoje zyski powiększone o, o te odsetki ze stakingu, więc ja w czasie hossy na pewno będę bardzo przypatrywał się dalej, co dzieje się na Ethereum, co dzieje się w DeFi na Ethereum, a także ile będą warte te nowe projekty, które właśnie teraz próbują wystartować, jak właśnie jak Polkadot. I właśnie lata bessy to są najlepsze lata, kiedy można obserwować, co tam się dzieje, gdzie jest prawdziwa wartość, a gdzie są tylko słowa bez pokrycia, bo opłaca się im mówić, bo są wzrosty. I wtedy będzie warto zajmować pozycję, żeby za kolejny rok, dwa je zrealizować w kolejnym cyklu.
Dobrze, to tutaj stawiamy kropkę. Piotrze, bardzo Ci dziękuję za super rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Państwa zapraszam na portal Piotra, zrozumieć bitcoina kropka p l, kawał świetnej wiedzy i dla początkujących, i też dla zaawansowanych. A ja zapraszam też codziennie na Parkiet T V od poniedziałku do piątku na naszym kanale i na stronie parkiet kropka com. Do zobaczenia.